Czy twoi rodzice myślą, że oglądasz anime tylko o wróżkach, elfach i wielkich oppai? A może brakuje ci dobrego serialu, przy którym możesz się wypłakać? Dobrze trafiłeś, Your Lie in April wyciśnie łzy nawet z tej wrednej baby, która robi za osiedlowy monitoring. Your Lie in April to dwudziestodwuodcinkowe anime opowiadające o młodym muzyku Koseju Arimie, który po śmierci matki postanowił porzucić grę na fortepianie przez utratę możliwości słyszenia własnej gry. Pewnego dnia za sprawą swojej przyjaciółki z dzieciństwa, Tsubaki Sawabe i kolegi ze szkoły Ryoty Watariego poznaje piękną i utalentowaną muzycznie dziewczynę, Kaori Miyazono. Nastolatka dzięki małemu kłamstewku namawia Koseja do powrotu do gry i rozpoczyna nowy rozdział w jego życiu. Anime skupia się na problemach bardzo częstych, lecz rzadko poruszanych w gronie nastolatków, tak jak śmierć rodzica, przemoc domowa, choroba w młodym wieku. Pokazuje też, że wbrew pozorom każdy ma jakieś marzenie i ciągle do niego dąży za wszelką cenę. Twoje kwietniowe kłamstwo ukazuje również problem wybitnych artystów, jakim jest presja ze strony najbliższego otoczenia. Zamiast otrzymywania jakiegoś wsparcia, możliwości odetchnięcia od stresu związanego z występami, bliscy często naciskają na ambicje i poprawę umiejętności artysty. Osobiście popłakałem się tylko raz, pod koniec, gdyż po części już od połowy serii podejrzewałem, co się stanie. Jest to po części wina twórców, gdyż dawali zbyt jawne wskazówki, jak cała historia się skończy. Tak więc, czy polecam anime Your Lie in April? Jak najbardziej. Można wiele się z niego dowiedzieć o młodych artystach i ich problemach. Do tego wyciśnie łzy nawet u pospolitego zjadacza chleba. Twoje kwietniowe kłamstwo przekazuje wiele cennych treści, z których można coś wyciągnąć. Także muzyko graj, a wam życzę miłego oglądania.